I powracamy po krótkiej przerwie, po nieco dłuższej przerwie, znowu w naszym studiu pani Monika Bogacz-Parchimowicz i pan Jakub Szóstak.
Dzień dobry.
Witam Państwa bardzo serdecznie z przedsiębiorstwa inwestycyjno-budowlanego B T M. Nie widzieliśmy się przez całe wakacje, no ale trzeba wrócić do pracy. W poprzednim sezonie, jeżeli tak to sobie możemy określić, rozmawialiśmy przede wszystkim o tym, jak zbudować nasz dom, gdzie wybrać miejsce. Cały proces inwestycyjny sobie rozłożyliśmy na czynniki pierwsze. No ale oprócz tego, że my sobie rozmawialiśmy, oprócz tego naszego gadu-gadu, wy normalnie pracowaliście, wy ciężko pracowaliście, no i możemy podziwiać już efekty jednej z waszych inwestycji, na przykład przy ulicy Przemyskiej w Poznaniu powstało osiedle domków jednorodzinnych. Możemy porozmawiać sobie właśnie dzisiaj o nich, za chwilę również Państwu je pokażemy. Może na sam początek lokalizacja, otoczenie, czy jakaś infrastruktura na ulicy Przemyskiej w tym momencie już jest, bo wydaje się, że ta ulica Przemyska to jest dość odległa.
Dość odległa, nie, nie do końca.
Mhm.
Właśnie na ulicy Przemyskiej mamy do, Państwu do zaprezentowania, do zaoferowania osiem domków jednorodzinnej w, jednorodzinnych w zabudowie bliźniaczej. Ulica Przemyska jest zlokalizowana na północnej części Poznania. Jest to okolica w niskiej zabudowie, gdzie dookoła mamy domki jednorodzinne, jest dużo zieleni, dużo trawy. Wygląda to tak, jakbyśmy mieszkali gdzieś na naprawdę obrzeżach Poznania, wręcz na wsi. A jednocześnie jesteśmy blisko centrum, jest jakieś dziesięć minut do Ronda Rataje.
Mhm.
W pobliżu mamy gimnazjum, dwie szkoły podstawowe, jest sklep spożywczy, mamy także komunikację miejską, którą na przykład nasze dzieci mogą się dostać do, do Poznania na uczelnię. A jednocześnie jesteśmy na łonie natury,
Czyli taka enklawa.
czyli tak, idealne miejsce po prostu dla ludzi, którzy chcą spokoju, a jednocześnie chcą szybko dostać się do pracy i to jest Poznań, to jest duże miasto.
Powiedziała Pani dziesięć minut do Ronda Rataja, a z Ronda Rataja tak naprawdę dostać się w jakiekolwiek miejsce w naszym mieście jest bardzo, bardzo łatwo.
Czy... Oczywiście.
No właśnie, ile domów jest w ofercie w sprzedaży?
Mamy osiem domków jednorodzinnych w tej zabudowie bliźniaczej. Są to cztery budynki dwulokalowe. W każdym z budyn- każdy domek to jest, jest, jest dwupoziomowy, na parterze znajduje się obszerny salon z kominkiem. Mamy także kuchnię i małą łazienkę oraz garaż. Na górze mamy trzy sypialnie i dużą łazienkę. Mamy także poddasze, które można zaadoptować jako poddasze użytkowe i w zależności od potrzeb rodziny e, zrobić tam dodatkową sypialnię, garderobę e, lub jakiś, jakąś, e, jakiś, e, jakieś pomieszczenie, gdzie dzieci mhm. na przykład mogą się bawić.
Metraż takiego domku to jest sto dwadzieścia dwa metry kwadratowe i mamy w zależności od rodzaju domku, który sobie wybierzemy, mamy działki od trzystu dziewięćdziesięciu do czterystu dziewięćdziesięciu metrów kwadratowych.
No właśnie, powiedziała Pani o powierzchni dla dzieci w domu, ale również powierzchnia przy domu dla dzieci do zabawy jest.
Tak, tak. Jest obszerny taras, z salonu mamy widok na, na ogród, czyli naprawdę fajne miejsce, żeby sobie te swoje cztery kąty mieć i fajnie, fajnie, fajnie sobie tam prosperować. Więc myślę, że
Dokładnie. Nie muszą Państwo nam wierzyć na słowo, bo my możemy Państwu pokazać właśnie te domki jednorodzinne na ulicy Przemyskiej w Poznaniu. Za chwilę Państwo zobaczą film i o komentarz do tego domu, do tego materiału, do tych domków, pięknych domków, ośmiu domków przy ulicy Przemyskiej poproszę pana Jakuba Szóstaka. Pan na pewno tam wiele razy był na miejscu, to jest przecież pana miejsce pracy. Rzeczywiście jest tak wyjątkowo, rzeczywiście jest tak urocze, jak powiedziała pani Monika, że mamy Poznań.
Zgadza się, miałem, miałem przyjemność realizować te budynki, więc powiem kilka słów o nich. Są to budynki dwupoziomowe, murowane z porotermu grubości dwadzieścia cztery centymetry, ocieplenie styropianem grubości piętnaście centymetrów, elewacja wykonana w całości w jednym systemie, w systemie Caparol, co gwarantuje jej wysoką jakość, cokoły wykonane z tynku mozaikowego. Wokół budynków wykonana została opaska z kostki podbrukowej, również z tej kostki wykonane są dojścia do budynków, jak również drogi wewnętrzne. Jak widać, elewacja jest pięknie uwieńczona podbitką dachową z boazerii, jest zakonserwowana i pomalowana w systemie Sadoli. W garażu zamontowana została brama segmentowa firmy Krispol z możliwością podłączenia napędu. Garaż jest ogrzewany, mimo to docieplona jest również ściana od strony części mieszkalnej. Znajduje się tu również gniazdo siłowe, więc jak widać, dla nas nie jest tylko ważna jakość, ale również funkcjonalność budynku. Na parterze wydzielony został korytarz, kuchnia, łazienka z miejscem na prysznic i ogromny salon z miejscem na kominek i wyjściem do ogrodu. Powierzchnię poszczególnych pomieszczeń widzimy tutaj na pokazanym zestawieniu. Jak widać, jest to układ bardzo przestrzenny. Ścianki działowe wykonane zostały z porotermu grubości jedenaście i pół centymetra. Tynki w całej części mieszkalnej są gipsowe maszynowe, zagruntowane i pomalowane w systemie Decoral. Drzwi wejściowe antywłamaniowe firmy Gerda. Okna P C V dwuszybowe na profilu Forisa z charakterystycznymi szprosami. Zamontowane są również rolety zewnętrzne. Jak widać, okolica obfituje w nowe budynki mieszkalne o ciekawej architekturze. No i mimo bliskości centrum Poznania odczuwalny jest tutaj przenikający spokój. Kuchnia, do której właśnie wchodzimy, znajduje się od frontowej strony budynku. Aby zwiększyć jej funkcjonalność, wykonana została w niej również ogrzewanie podłogowe. I znajduje się również tutaj piec gazowy kondensacyjny dwufunkcyjny.
Osprzęt elektryczny również najwyższej klasy firmy Berker. Na wyposażeniu budynku są oczywiście również grzejniki płytowe w części mieszkalnej i drabinkowe w łazienkach. Parapety wewnętrzne wykonane z konglomeratu. I może jeszcze o posadzkach, posadzki betonowe z poziomą izolacją przeciwwilgociową i termiczną. Przejdźmy teraz na poddasze. Wydzielone zostały tutaj trzy sypialnie i duża łazienka z miejscem na wannę i z miejscem na prysznic. Znajduje się tutaj również wyjście na ogromny taras. Również powierzchnię poszczególnych pomieszczeń widzimy na zestawieniu. Na poddaszu ścianki działowe wykonane zostały z płyt gipsowo-kartonowych. Pozostały standard wykończenia taki sam jak na parterze. Warto jeszcze podkreślić, że w całym budynku mamy zamontowaną instalację alarmową. Poddasze zostało ocieplone wełną mineralną grubości dwadzieścia pięć centymetrów, paroizolacja wykonana z folii aluminiowej zbrojonej. W łazience znajduje się zabudowa typu Geberit oraz okno połaciowe P C V. Aby zapewnić odpowiednią cyrkulację powietrza, w niektórych oknach zamontowane zostały nawietrzaki higrosterowane. Balustrada wykonana w konstrukcji stalowej, jak to było widać, z zamontowanymi deskami. Wykończenie dachu jest dachówka ceramiczna firmy R U P. Również na dachu znajduje się instalacja odgromowa i komin wymurowany z cegły klinkierowej. Budynek również posiada poddasze nieużytkowe, do którego prowadzą zamontowane estetyczne schody strychowe. Znajduje się na tym poddaszu drewniane okno połaciowe wyłazowe, które zapewnia możliwość wyjścia na dach. Gorąco polecamy i zachęcamy, zapraszamy na ulicę Przemyską. Na pewno, na pewno warto zastanowić się nad tym budynkiem.
Mhm. My już powracamy na wizję. To przed chwilą, co Państwo widzieli, to jest piękne osiedle ośmiu domków przy ulicy Przemyskiej w Poznaniu. Mamy to piękne osiedle dzięki przedsiębiorstwu inwestycyjnemu, inwestycyjno-budowlanemu B T M oraz dzięki pani Monice Bogacz-Parchimowicz i panu Jakub-, Jakubowi Szustakowi, którzy są naszymi gośćmi. No to teraz chyba e, najcięższe pytanie. Cena tych domków.
Ja myślę, że nawet nie najcięższe pytanie, ponieważ mamy domki w otoczeniu zieleni w Poznaniu, blisko centrum i ceny w zależności od wielkości działki kształtują się od trzystu sześćdziesięciu sześciu tysięcy do czterech tysięcy za, od trzech tysięcy sześćset sześćdziesiąt do czterech tysięcy za metr kwadratowy, czyli już za czterysta osiemdziesiąt trzy tysiące możemy mieć piękny domek jednorodzinny, który znajduje się w, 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 prawie, prawie że w centrum Poznania, blisko centrum.
Mhm. Mhm. Tak, w miastu. Mhm.
Więc myślę, że cena nie jest jakaś zaporowa i warto się nad, zastanowić nad kupnem takiego domku.
Tym bardziej, jeżeli się ma dużą rodzinę, mamy duży ogród dookoła, jest to jakaś alternatywa dla um, mieszkania w bloku.
Ja myślę, że to nawet jest cena atrakcyjna, jeżeli pomyślimy o domku jednorodzinnym praktycznie w centrum Poznania. To nie są jakieś obrzeża, tak jak Pani powiedziała. Jak wygląda procedura kupna, kupna takiego domku? Czy Wy jakoś ułatwiacie zakup, czy ułatwiacie jakieś, nie wiem, pozyskiwanie kredytów?
Znaczy, jeśli chodzi o procedurę, to już w ostatnim, na ostatnich spotkaniach mówiliśmy, że oczywiście bardzo ważne przed zakupem budynku jest do, dokładne jakby zapoznanie się z nimi. Tutaj wspominaliśmy, że warto nawet skorzystać z pomocy osób, które, które są w stanie zweryfikować jakość wykonania budynku. Więc to jest, to jest najważniejsza rzecz, żeby wybrać obiekt i zweryfikować, czy nie kierować się tylko emocjami. Jeżeli mamy ten budynek wybrany, należy sprawdzić firmę, która oferuje sprzedaż tego budynku, czy jest, czy jest to firma warta zaufania, jak również sprawdzić księgi wieczyste. Jeżeli wszystko się zgadza, możemy przystąpić do kupna mieszkania. I tak jak Pan tutaj zadał pytanie, my jako przedsiębiorstwo inwestycyjno-budowlane B T M, u nas ta procedura wygląda następująco. Jeżeli klient decyduje się na budynek, podpisujemy umowę wstępną i przyjmujemy zaliczkę, czyli w tym momencie budynek jest zarezerwowany już dla danej osoby. Umawiamy się oczywiście też na termin jakby spłaty pozostałej części kwoty. W momencie zapłacenia tej kwoty budynek zostaje przekazany i możemy podpisać akta notarialne. I staramy się w każdy możliwy sposób pomagać potencjalnym klientom i wychodzić im naprzeciw, więc warto dzwonić, warto wychodzić swoimi propozycjami, a my na pewno będziemy starać się pomóc i, i w jak najbardziej dogodny pomysł, sposób dla klienta budynek sprzedać.
Czy pomóc na przykład w wykończeniu, czy chociażby mhm. podaniu jakichś adresów firm, które mogą, mogą wykończyć ten budynek, więc myślę, że klient nie zostanie po prostu, nie zostanie zostawiony sam sobie, że pomożemy.
Na pewno.
To chyba jest najważniejsze, bo kupno domu to zawsze jest jednak trochę, trochę stresu. Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu. Moim i Państwa gościem była pani Monika Bogacz-Parchimowicz oraz pan Jakub Szóstak z przedsiębiorstwa inwestycyjno-budowlanego B T M. Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu. Jeszcze mam tylko takie pytanie. Jeszcze jest szansa, żeby taki jeden domek sobie chociaż kupić?
Oczywiście szansa jest i zapraszamy.
Szans, szansa jest, ale nie ukrywamy, że cieszą się dużym zainteresowaniem, jest dużo zapytań, więc
Proszę dzwonić.
proszę dzwonić, zwłaszcza że we wrześniu z, z okazji, że odbywały się w Poznaniu targi, mamy cenę
Mamy ceny promocyjne.
Mhm.
promocyjną i warto naprawdę zapoznać się z naszą ofertą.
Na pewno, na pewno. Do...
Do, koń- mhm. do, do końca września właśnie mhm. mamy ofertę promocyjną, więc proszę dzwonić, czekamy na Państwa.
Proszę dzwonić, proszę dzwonić. A ja proszę, żeby jeszcze z nami chwilę pozostać, bo za chwilę jeszcze